Dzisiaj jadę, jestem w tej chwili w Vancouver. To jest około trzydzieści kilometrów od tego miejsca, gdzie ja mieszkam, w tej dzielnicy. Tak jak powiedziałem, Vancouver jest bardzo rozległym miastem, dlatego że budownictwo jest inne jak w Polsce. Jak widzicie, to jest taka jedna wielka, ogromna wioska, tak bym powiedział. Tak jak kiedyś przyjechałem, tak mi się wydawało. Teraz jestem tu bardzo przyzwyczajony do, do takiej, takiej zabudowy. Jak jadę do Europy, to mi to nie pasuje. Po prostu tutaj jest jakoś bardziej wszystko dla, do życia bardziej dostępne, bardziej wygodniej się żyje. Po prostu inaczej jest, nie jest tak ciasno. Tak jak w Europie są bloki. Wszędzie są bloki. Bardzo jak domy są, to są na uboczu, na peryferiach miasta. A tutaj domy są też, są, ta większość już domów w Kanadzie i w Ameryce inaczej niż w Europie. Odwrotność jest. Większość jest domów rodzinnych, jednorodzinnych, czy tam różnie, dwu, dwu czy trzyrodzinnych, ale większość jest e, stojących, wolno stojących domów i nie ma tyle bloków, co w Europie. Po prostu. Dlatego ten teren jest bardzo ogromny. Z jednego końca miasta na drugi jest siedemdziesiąt kilometrów. Także wyobraźcie sobie, że yy, ale yy, jazda samochodem jest przyjemna, bardzo przyjemna się jedzie, inaczej niż to jest w Europie po prostu. Ja wiem, czy większa kultura, może i większa kultura troszkę jest tutaj w Kanadzie. O, policja tam stała, z prawej strony widziałem. Nawet wtedy nie założyłem, w tej chwili widzę właśnie policja tam stała. Można zarobić mandat. Także, a ja kiedyś może też zarobię, bo ja za bardzo szybko jeżdżę. Zawsze jeżdżę ponad limit. Także no do czasu to mi się udaje, ale pewnego dnia e, będę musiał też zapłacić. Już nie płaciłem kilkanaście lat. Bez mandatu jeżdżę, także ja jestem raczej dobry kierowca. Nie chwalę się, ale naprawdę, naprawdę yy, przejechałem w swoim życiu już, już blisko będzie milion kilometrów. Jeden milion kilometrów, to sobie wyobraźcie sobie, ile, ile tutaj za kółkiem się robi kilometrów w Kanadzie i w Ameryce. Tutaj wszędzie się jeździ samochodem, nigdzie się piechotą nie chodzi, dlatego że nie zwraca się uwagi, ile ta cena benzyny kosztuje. <clears throat> Tak jak w Polsce byłem, nawet ja byłem, będąc w Polsce, liczyłem na to, że bo w Polsce jest benzyna droższa niż tutaj u nas w Kanadzie, a nie mówiąc już o Stanach. <clears throat> Bo w Polsce kosztowała mnie prawie około dwóch dolarów za litr, także no bardzo droga benzyna w Polsce, także wcale się nie dziwię, że w Polsce trzeba się zastanowić, gdzie chcą zjechać, czy to warto, bo niestety wypłaty są w Polsce takie bardzo małe, że naprawdę na, na tą benzynę, jak się kupuje benzynę, zapłacicie dwieście trzysta złotych za, za wlanie benzyny do samochodu, to jest tragedia, okropna tragedia, bo na przykład sześćdziesiąt litrów w baku mieści się benzyny, sześćdziesiąt litrów razy była benzyna po sześć złotych, to jest trzysta, ponad trzysta sześćdziesiąt złotych, to jest tragedia, a wypłata, no ile można zarobić? Półtora tysiąca, dwa tysiące? To jest tragedia żyć w Polsce, dlatego ja w Polsce już bym się nie przyzwyczaił, absolutnie pod żadnym względem. Tam nie jest raj, to jest tragedia tam żyć. Ja jestem przyzwyczajony do innego życia, łatwiejszego. Tutaj i łatwiej się żyje kompletnie. Ja nie mam żadnych problemów takich finansowych, powiedzieć. Po prostu. Dlatego może, że mam dobrą pracę, bardzo dobrze zarabiam i cieszę się z tej pracy. Lubię tą pracę, co robię i dlatego to życie jest bardzo przyjemne. Chociaż jest inne niż w Polsce, jak trudno powiedzieć, ale i w Polsce w tej chwili to nie jest ta Polska, co była kiedyś, kiedy ludzie jeden drugiemu pomagali. Nie było takich telefonów komórkowych, ludzie bardzo byli przyjemniejsi, bardziej chodzili do siebie, spotykali się w domu, czy u, u sąsiadów, czy u znajomych, bo to w tej chwili raczej tego już zanika, taki, takie sąsiedzkie, no ja bym powiedział, o, wizyty. Także no, byłem u znajomych, u sąsiadów teraz, jak byłem w Polsce rok temu, we wrześniu. No bardzo miło, ale to nie jest to, co było kiedyś. Czasy się zmieniły i wszyscy się zmieniliśmy. Tak samo jak, jak i ja, na pewno się zmieniłem tak samo. To tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.